Temperatura tej wody już jest znacznie niższa niż 100 stopni. Woda, jak się zmęczyłeś, to przekaż komuś innemu.
Paweł, pompuj.
No trzeba, to znaczy, trzeba wypompowywać, tak? Czyli dużo siły trzeba w podnoszenie tego, opada samo.
Zamień.
No mocniej, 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 ale do końca wyciąga, bo to ma być próżnia w środku.
Ciężko.
No więc jak ktoś nie będzie miał gazu w domu, na przykład będzie sobie chciał zagotować wodę, no to może za pomocą pompy próżniowej, tylko że
To nie jest tak jak w kiblu, kurde.
użyteczność,
To nie jest pompka do roweru.
przekazuję Ci kamerę, filmuj dalej. Użyteczność, dziękuję, takiego wrzątku jest raczej mała. Ja teraz tutaj wpuszczę powietrze. Gotowało się przed chwilą. Nie parzy mnie to wcale, prawda? Można tu zanurzyć palec. To był wrzątek. I wcale nie ma 100 stopni, tak? No, można się przekonać. No to jest gorące, ale 100 stopni to na pewno nie ma, a gotowało się przed chwilą.